Tak schowam się. Hej, witam was. Dzisiaj chciałam wam pokazać szybkie otwieranie i uwaga, uwaga, uwaga. Jest nowa edycja saszetek Champions League. Bardzo, bardzo się cieszę. Nareszcie ją, ją dali do sklepów. Już tutaj daję, daję i otwieramy. Kurczę, tak ładnie. A, pokażę ci tutaj co ile jest. Dobra. Wszedłem sobie do kiosku i patrzę, a tam saszetki. Przepiękne karty są zrobione naprawdę prześwietnie. No popatrzcie sami, no. To jest Klub Beige C S K Moskwa, tak? To jest znaczek C S K Moskwy. I jeszcze do tego mamy Mastera. Fajnie, fajnie. Cieszę się. Jak na pierwszą saszetkę i jeszcze K-Player. Jak na pierwszą saszetkę to jest wyśmienicie wręcz. Wyśmienicie. Bo mało się te karty różnią, ale to nic. Teraz sobie zbiorę kolejną saszetkę. Strelera. I znowu właśnie Prezytucki, no. I znowu Laul, Raul Garcia, no. No nie no. I klub. Kolejny mój klub. O, wow. Trofeum! Nice! Dopiero otwieram dwie saszetki i trofeum, no. Ja cię kręcę. To to jest na razie na tyle, ale jeszcze jedna saszetka. Ostatnia jest na dzisiaj saszetka, ale na razie widzę okropnego mam, ogromne mam szczęście. Mamy teammate. I, i klub Beige to jest Olympiakos. I mamy jeszcze Mastera z drugiego.
O jakie jaja. O jakie jaja. Nie no. Brak słów w tych saszetkach to jest brak wręcz słów, no. Co to są za prześwietne saszetki, to ja wam <laughs> już chciałbym podziękować. <laughs> I narka, pa i cześć.